Witam Was, kochani, na kanale Słodko przez Świat. Nadal jesteśmy w klimacie świątecznym. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj wspólnie będziemy przygotowywać uszka z grzybami, które są potrawą wigilijną do barszczyku. Rozpoczynam od przygotowania farszu. Namoczone dzień wcześniej grzyby będę gotować przez około 20 minut. Kolejnym surowcem, który będzie niezbędny, jest cebulka. Cebulkę drobno poszatkować i usmażyć na oleju rzepakowym. W międzyczasie, kiedy grzybki się gotują, przygotuję ciasto na uszka. Do przesianej mąki dodam odrobinę soli, olej i stopniowo będę dodawać ciepłą wodę. Spójrzcie, jak wszystkie składniki się pięknie połączyły. Całość wykładam na blat i będę wyrabiać na pięknie elastyczne ciasto, które będzie sprężyście nam odchodziło od blatu. Zobaczcie, że ono wcale tak nie przylega nam do blatu. Wszystkie składniki nam się pięknie połączyły. Ciasto stało się, zobaczcie, sprężyste, elastyczne. Odkładam je teraz na 10 minut, aby sobie odpoczęło. Przygotuję blat i rozpocznę wałkowanie. Rozpoczynamy wałkowanie. Pamiętajmy, że musi to być bardzo cieniuteńkie ciasto. Dlaczego odstawiamy do leżakowania? Ponieważ jeżeli będziemy rozwałkowywać to ciasto, ono nam z powrotem nie będzie wracać, tylko zostaje na tej wielkości, jaką rozciągnęliśmy. Czy zauważyliście, że nie podsypuję wcale mąką, bo ciasto tego w ogóle nie potrzebuje? Mamy dwie metody wykrajania uszek. Jedną z nich jest kieliszek. Pozwolę sobie wykroić kółeczka. Ułożę sobie je na podsypanej mąką desce. Do drugiego kształtu wykorzystam radełko, ponieważ będę tworzyć malutkie kwadraciki. Spójrzcie, jak to robię. Przecinam sobie najpierw wzdłuż, następnie w poprzek. To, co jest niepotrzebne, odkładam.
Uformowane kwadraciki przekładam, przygotowując je do formowania na desce. Ostudzone i ugotowane grzybki zmielę na maszynce przez większe dziurki. Wy, jeżeli wolicie, możecie pokroić drobniutką kosteczkę. Do zmielonych grzybków dodaję sól, pieprz, łyżkę stołową bułki tartej i całość mieszam. Na koniec daję zrumienioną cebulkę, wymieszam i zaczynamy formować. Na uformowanych kwadracikach i okrążkach pokażę Wam, jak formować uszka. Na początek na każdy z przygotowanych kawałków ciasta ułóżcie sobie farsz. Rozłożyłam już farsz na przygotowanym cieście i rozpocznę formowanie. Rozpocznę od kwadracików. Biorę kwadracik do ręki, obsypuję farsz mąką, tak aby nam się nie sklejał. Biorę go w ten sposób, formuję sobie farsz, sklejam boki, tak aby powstał trójkącik. Otrzymuję coś takiego. Biorę do ręki, wkładam sobie palec po środku i łączę jeden róg z drugim. Każde uszko powinno mieć w środku dziurkę. I tak powstaje nam piękne uszko o takim kształcie. Teraz pokażę Wam, jak to zrobić na standardowym wycięciu z kieliszka. I powtórnie, tak jakby mały pierożek, obsypuję sobie mąką, formuję kształt, sklejam boki, tak aby grzybek nie wybrudził nam ciasta. Otrzymuję mały, zgrabny pierożek i znowu biorę go w ten sposób, zawijam na paluszku, łączę jeden bok z drugim, wywijam na zewnątrz i mam widoczną, tak jak przy pozostałym, jak przy tamtym, dziureczkę. I odkładam. Pokażę na jeszcze jednym. Przyklepuję kształt, biorę do ręki, łączę boki, sklejam pierożek Biorę go w ten sposób, łączę rogi, wywijam na zewnątrz i mam dziureczkę. Odkładam. Uformowane uszka gotuję w gorącej, wrzącej, osolonej wodzie. Przygotowałam sobie również tacę, na której będę rozkładać do ostudzenia. Jeżeli chcecie mrozić uszka surowe, jest to możliwe. Wystarczy wyłożyć je na blaszce i wstawić do zamrażarnika. Następnie wyciągnąć po zamrożeniu i układać do woreczków. Ja gotuję swoje. Nie wkładam ich dużo, tak aby się nie blokowały. Uszka nam wypłynęły. Po wypłynięciu gotuję jakieś 2 minutki i wykładam na przygotowaną blaszkę. Udanego klejenia, kochani.